Witajcie na XIX. Ogólnopolskim Tygodniu Czytania Dzieciom pod hasłem Czy cała Polska czyta dzieciom o zwierzętach, po raz pierwszy organizowanym w przestrzeni wirtualnej. Dziś przeczytam Wam wiersze Marii Konopnickiej. Muchy samochwały. U chomika w gospodzie siedzą muchy przy miodzie. Siedzą, piją koleją i z pająków się śmieją. Podparły się łapkami nad pełnymi kuflami, zagiął chomik żupana, miód dolewa do dzbana. Żebyś, kumo, wiedziała, com już sieci narwała, com z pająków nadrwiła, to byś ledwo wierzyła. Moja kumo jedyna, czy mi pająk nowina? Śmiech doprawdy mnie bierze, pająk, także mi zwierzę. Żebyś, kumo, wiedziała, trzem pająkom bez mała, jak się dobrze zasadzę, trzem pająkom poradzę. Moja kumo kochana, chomik dolej do dzbana. Moja kumo jedyna, czy mi pająk nowina? Prawi jedna to druga, a tu z kąta coś mruga. Prawi czwarta i piąta, a coś czai się z kąta. Pająk ci to nie cnota, nić tak długą namota, zdusił muchy przy miodzie w chomikowej gospodzie. Nasz Wąsatek. Żadne chyba nie zna z dziatek kotka, jak był nasz Wąsatek. Co za kot, jaka w nim cnota, nie, równego nie ma kota. Wszyscy wiedzą to od dawna, że gościnność u nas sławna, lecz Wąsatek bez przesady, jak nikt gościom bywał rady. Raz przybyły w odwiedziny o granicę dwie kociny. Warto wiedzieć, mocium panie, jakie sprawił im śniadanie. Pieczeń mysia, kotlet szczurzy, skórki z sera, komar duży, udka żabie szpikowane, a na wety dał śmietanę. Mało tego jegomości, w piękny wózek sadza gości i tykając ledwie ziemi, na przejażdżkę pędzi z niemi. Innym razem znów Medora miała katar, była chora, a gdy legła na pościeli, ludzie o niej zapomnieli. Choć sam mięsko chętnie łyka, kładzie obiad do koszyka, ani myśląc nawet o tem, że się pies nie lubi z kotem. To znów widząc, że przy dworze i sierota wyżyć może, nasz Wąsatek nader skory naśladował piękne wzory. Właśnie były dwie sierotki, popieluszki starej kotki, więc Wąsatek im co ranka dawał mleka z swego dzbanka. Nie żałował i pieszczoty, głaskał, tulił, bo sieroty. Czyżby sercem któreś dziatek miał przewyższać nasz Wąsatek? Po inne opowieści o zwierzętach zapraszamy do Biblioteki Kraków, a także na stronę wolnelektury.pl.